Cześć widzowie, przepraszam, że nie nagrywałem tak długo, ale po prostu e, byłem chory i no nie mogłem nagrywać. E, miałem po prostu chrypę i kaszel. E, ja wam tylko, ja wam tylko informuję, że e, nie wiem, czy w ogóle to zrobicie, ale <laughs> chyba nie, bo e, mm, musicie wbić, znaczy nie musicie, ale bardzo bym chciał, bardzo, bardzo, bardzo bym chciał pięćdziesiąt, pięćdziesiąt subów pod tym filmem. Znaczy, no pięćdziesiąt subów po prostu chciałbym mieć na kanale, na, na kanale. E, e, mm, bo chcia, chciałem zrobić po prostu live'a, y, jak łowię ryby, nie? Bo za tydzień idę na rybę i chciałbym, chciałbym po prostu y, was poinformować, że idę na rybę i no ten, bo jak chce się live robić, to trzeba, trzeba po prostu mieć pięćdziesiąt subskrypcji, a ja mam dopiero pięć i mam nadzieję, że będę miał więcej. No to y, miłego dzionka. Pa!